Wiersz na dzień dobry.
Seferis jest niezmordowany w zadawaniu pytań. Żaden szczegół nie jest dla niego tak mało znaczący, aby go pominąć. Tak greckiego poetę wspominał amerykański pisarz Henry Miller. Jorgos Seferis był poetą, dyplomatą, tłumaczem, laureatem literackiego Nobla w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Akademia Szwedzka, nagradzając go, stwierdziła, że poeta dzięki unikatowej myśli i pięknu języka stał się trwałym symbolem wszystkiego, co niezniszczalne w helleńskiej afirmacji życia. Wiersz Jorgosa Seferisa w przekładzie Zygmunta Kubiaka czyta Tadeusz Borowski.
Rzecz o miłości. Szukałaś nas, różo losu, aby nam ranę zadać, lecz pochyliłaś głowę, jakby zdradzając sekret, i to, co nakazałaś, było piękne. I był twój uśmiech, jak obnażona szpada. Ożywiała naturę aureola nad tobą wzniesiona, od kolców twoich wszelki niepokój uciekał, gasł. Pragnęliśmy w słodyczy brzasku ciebie trzymać w ramionach. Świat się kołysał, żył, prosty był świat. Skąd ów dzień, jak miecz obosieczny, który odmienił wszystko? Już nigdy więcej rzeka wiosłom się naszym nie podda? Już nigdy więcej nie spłynie ożywcza z nieba woda dla dusz odrętwiałych, dla powiek, które czar lotosu zacisnął? Na skalę cierpliwości czekamy. Nadejdzie chwila, gdy zajaśnieje nad nami niebo znowu otwarte. Czekamy na posłańca, jak w antycznym dramacie, w porze, gdy wygasają, zmierzch się nad ziemią pochyla, trzydziestolistne. Wiatru i losu czerwona zorza, tylko w pamięci trwająca, rozżarzony w otchłaniach blask. Rozkołysanie purpury, rozkołysanie morza, różo nocy, umarłaś. Prosty jest świat.
Wiersze literackie.